Serwus, robimy dzisiaj menu do naszej gry. Zanim będziemy używać GameMakera, tutaj użyjemy takiego narzędzia B F X R i to jest super do tworzenia dźwięków. Możemy tutaj różne rzeczy sobie pozmieniać albo wybierać losowe. I ja na przykład wybrałem sobie Pickup Coin trzy dźwięk. Mogę go odtworzyć. On brzmi tak. I to będzie dźwięk przyłączania się w opcjach menu. Użyłem opcji Export Wave i on mi zapisuje wtedy gdzieś na dysku. Ten dźwięk ja sobie zapisałem na pulpicie i przeniosłem już do Game Studio ten dźwięk. Także kiedy sobie wejdziemy tutaj, jeszcze chwilę pracowałem nad sprite'ami, mamy dźwięk menu, który możemy sobie odtworzyć. Pyk, i on tak będzie nam działać. No ale zanim to, przypomnijmy sobie, jak wygląda nasza gra. No, życie. Musimy między tymi schodkami sobie skakać. I tak to wygląda. No na razie prosta sprawa. Przypomnieliśmy sobie, jak wygląda gra. To teraz dodajmy sobie obiekt i nazwijmy go obiekt menu. E, On nie musi mieć żadnego sprite'a. Dodamy sobie drugi pokój. Ten pokój to będzie właśnie pokój, w którym wyświetli nam się menu. Nazwy muszą być unikalne, dlatego cyk, rename, nazwiemy to R menu. Tak, żeby nie kłóciło nam się z nazwą dźwięku. Dobra. I co teraz? Wrzucamy do tego miejsca nasz obiekt menu. Czyli pierwszy e, pokój, który nam się pokaże, to właśnie pokój z menu. Drugi pokój to dopiero pokój gry. W takim razie przejdźmy do programowania. Pierwsze, co chcemy zrobić, to chcemy użyć opcji Create, bo nasze menu musi się składać z czegoś. Dzisiaj poznamy listę, czyli taki zbiór kolejno ułożonych zmiennych. Bo będziemy używać przycisków. Chcemy mieć kilka przycisków i one będą ułożone po sobie, jeden po drugim, więc chcemy mieć łatwy dostęp do całej listy tych przycisków, bo ich będzie kilka, nie chcemy tworzyć sobie czterech zmiennych button jeden, button dwa, button trzy i tak dalej. No nie ma sensu. Chcemy zrobić jedną listę, która będzie zawierała wszystkie te e, dane przycisków. Szukamy sobie e, struktur danych, one są tutaj i wybieramy listę. Stwórz listę i nazwiemy jej nazwę button albo przycisk, jak, jak uważacie. Taką nazwę dajemy tej zmiennej. I tu mamy insert into list. I to jest e, instrukcja, która do danej listy, do listy button, przypisze nam na indeksie konkretnym, indeksie zero, zmienną, e, właściwie wartość, jaką jej nadamy. A my chcemy pierwsze mieć new game. To jest w, w cudzysłowie. Oznacza to, że to będzie po prostu wartość łańcucha znaków. Mamy tutaj łańcuch znaków, który będzie przypisany do tej listy na indeksie zerowym, czyli na miejscu zerowym. Jako pierwszy element tej naszej listy przycisków będzie przycisk z napisem New Game. Dodajemy kolejny, ta, taka sama nazwa listy. Dajemy sobie jedynkę tutaj, bo kolejny indeks. Jeżeli byśmy przeszli na programowanie tekstowe, byłoby to trochę łatwiejsze. Tutaj te kafelki trochę przeszkadzają. I tutaj damy sobie Options, no i git. Dodajemy kolejną rzecz. E, tu mogą być na przykład exit game. Dobra, dajmy to na drugi. Na razie te dwie, te trzy opcje e, i nic więcej. Czyli przy create tworzy, tworzą nam się trzy tak naprawdę zmienne, ale one będą dostępne pod tą jedną nazwą. Teraz przejdziemy do tego, żeby jeszcze zainicjować dwie zmienne. Musimy wiedzieć, w którym momencie jesteśmy, w którym momencie listy naszej jesteśmy, e, którą opcję mamy aktualnie wygra- wybraną, żeby ją podświetlać, czyli dodajemy sobie zmienną, nazwiemy ją menu index i na razie niech ma wartość zero. Ona nam się po prostu przyda do tego, żeby wiedzieć, w którym momencie jesteśmy, żeby ten element podświetlać. Teraz możemy przejść do rysowania, czyli zrobimy sobie event draw i w tym miejscu użyjemy pętli for, którą już znacie, po to, żeby przejść po wszystkich e, naszych przyciskach. Czyli użyjemy sobie pętli for od zera do trzech, mniejsze niż trzy, czyli przejdzie nam po przycisku zerowym, pierwszym i drugim, czyli po wszystkich tych, które mamy. I ta pętla for przejdzie po nich automatycznie. Pierwsze co byśmy chcieli, to chcielibyśmy wziąć sobie element z naszej struktury danych. Będziemy chcieli wziąć z listy button jakiegoś naszego, nasz przycisk, czyli z listy button o indeksie wskazywanym przez i, bo i nam się będzie zmieniało. Na początku weźmiemy z zerowego indeksu i gdzie zapiszemy jego wartość. Wartość tego przycisku, czyli to, jaką on ta, jaki on tam ma tekst, zapiszemy sobie na przykład w pomocniczej zmiennej var jeden. Tutaj to zmienimy. Czyli zapiszemy sobie to, co jest zapisane pod danym indeksem z listy, czyli to, czy to jest new game, czy to jest options, czy to jest exit, to bierzemy sobie do zmiennej var jeden, tam będzie przechowywany ten tekst. I co dalej z tym będziemy robić? Dalej będziemy to gdzieś drukować, będziemy rysować to, czyli chcemy zrobić draw bez żadnego podpisu, tak? Po prostu mają się nam te wartości wydrukować. Jaka wartość? Wartość var jeden, bo tam mamy zapisane to, co aktualnie ma się wydrukować. I teraz w którym miejscu? No, ja bym proponował tutaj pięćdziesiąt, a tutaj wysokość pokoju przez dwa. Tylko że teraz, jak tak zrobię, to każdy w tym samym miejscu się pojawi, tak? Pierwszy przycisk pojawi się na tych koordynatach pięćdziesiąt i w połowie pokoju. Drugi też pięćdziesiąt w połowie pokoju. Więc tak jak już się przyzwyczailiśmy, jak pewnie już wiecie, musimy coś zmienić, żeby im dalszy element listy będziemy brać pod uwagę, tym niżej będzie on wyświetlany. Czyli plus i razy tyle, ile chcemy dać na jeden przycisk, czyli ja bym dał sześćdziesiąt cztery piksele. Co się teraz stanie? No, od połowy pokoju zaczniemy dla i równego zero. Potem jak i będzie równe jeden, to o sześćdziesiąt cztery piksele niżej zejdziemy i tam będziemy drukować nasz tekst. Jak i będzie równe dwa, to jeszcze niżej zejdziemy i w ten sposób będziemy mieli ładnie pokazany ekran. Ładnie wydrukuje nam się to menu. No i zobaczcie, Fajnie to wygląda, ale fajnie by było na przykład, gdyby można było się poruszać w tym menu i gdyby podświetlały nam się elementy aktualnie wybrane. Jak zrobić podświetlenie? Jest to prosta sprawa, bo wystarczy użyć instrukcji warunkowej if, można tu. I co ta instrukcja warunkowa na, ma nam zrobić? Jeżeli zmienna i jest równa indeksowi naszego menu, czyli i jest równe temu, co aktualnie przechowujemy w menu index, czyli ten, który jest aktualnie wskazany, wybór, to wtedy zmieniamy kolor malowania, czyli wybieramy zmianę koloru, o, tutaj jest, i ustawiamy wtedy kolor na przykład na taki ostry zielony sobie weźmiemy. Dodajemy teraz else, czyli co w przeciwnym wypadku. Dodajemy instrukcję, co mamy zrobić, jeżeli tak nie jest. W przeciwnym wypadku też ustawimy sobie kolor, ale właśnie biały. Czyli w przypadku, kiedy będziemy teraz drukować nasz przycisk, który aktualnie jest wybrany, zmieniamy jego kolor na zielony, żeby wydrukował się kolorem zielonym. W przypadku, kiedy tak nie jest, czyli drukujemy pozostałe, drukujemy je kolorem białym. Sprawdźmy, czy to działa. Na początku New Game powinno być podświetlone. No i jak widać, New Game jest, wszystkie pozostałe rzeczy nie są. No to teraz spróbujmy zrobić tak, żebyśmy mogli się poruszać strzałkami na przykład. Czyli weźmy sobie key press up. Kiedy naciśniemy przycisk w górę, to do zmiennej, do aktualnej wartości menu index możemy dodać jeden. I tutaj jest taka fajna sztuczka, bo jak, jak się pewnie domyślacie, jak będziemy ciągle dodawać jeden, to w końcu wypadniemy poza wszystkie opcje, tak? Weźmiemy od opcji zero, czyli New Game, dodamy jeden, przejdziemy do Options, dodamy jeden, przejdziemy do Exit, dodamy jeden i wypadniemy, bo już dalej nie ma opcji. Już dalej się nam to nie będzie pokazywać. Czyli co musimy zrobić? Kiedy dojdziemy do wartości trzy, musimy przejść na wartość zero. Robi się to używając czegoś takiego jak procent trzy. To jest reszta z dzielenia przez trzy. Daje nam to to i, i to trzeba zrobić w nawiasie, bo może nam nie działać. Menu index plus jeden modulo trzy. Daje nam to to, że kiedy zwiększymy indeks do wartości trzy, jak widzimy w create, nie mamy buttona o indeksie trzy. Wtedy wrócimy na indeks zero, bo trzy modulo trzy jest równe zero. Ciekawiej będzie w drugim przypadku, czyli jak będziemy mieli key pressed down. Dlatego, że zamiast odejmować jeden, możemy po prostu dodać dwa. I e, część z Was może się zdziwić, ale tak to działa. Zanim jeszcze przejdziemy do zrobienia właśnie key press down, zrobimy sobie muzyczkę, czyli odtworzymy dźwięk po tym, jak przeskoczyliśmy o jeden. Dokładnie to samo, z tym, że no będzie w drugą stronę, czyli tak jak powiedziałem, będzie menu index plus dwa. Dlatego, że dodać dwa to jest to samo, co odjąć jeden modulo trzy.
I też dodajemy tutaj odtworzenie audio naszego menu. Uruchamiamy grę i zobaczcie, klikam sobie, e, kliknąłem w dół i poszło na exit od razu. Ok, jak klikam w, w dół, to idzie do góry, a jak klikam w górę, to idzie w dół. Tutaj zrobimy po prostu plus jeden, a w tym drugim zrobimy plus dwa i teraz będzie dobrze. No i super. Działa nam menu. To teraz warto by było zrobić efekty, czyli jak wybrać coś faktycznie i przejść gdzieś dzięki temu wyborowi. Zrobimy to w evencie wciśnięcia klawisza Enter, czyli po wybraniu odpowiedniego, odpowiedniej opcji będziemy mogli wcisnąć klawisz Enter. Można to zrobić ifami, czyli jeżeli zmienna menu index jest równa tyle, zero, to ma zrobić to, jeżeli jest równa tyle, to ma zrobić to i tak. Generalnie kilka tych ifów. Można to też zrobić w inny sposób, nowym kafelkiem, którego też część z Was pewnie nie zna, a mianowicie switch. W zależności od wers-, od zmiennej, i tutaj musimy wpisać od jakiej zmiennej, od menu index, a tu są przypadki. Będziemy mieli trzy przypadki. Wartość ma zero, tak? Wartość jeden, wartość dwa. W zależności od tego, jaką wartość ma aktualnie ta zmienna menu index, taki efekt uzyskamy. Czyli jeżeli ma wartość zero, kiedy wcisnęliśmy Enter, to wystarczy, e, że uruchomimy grę, czyli przejdziemy po prostu do innego pokoju. Wpiszemy tutaj room, go to room, wybieramy do którego. Jeżeli, e, wybierzemy to, na razie nic się nie stanie, bo nie mamy żadnych opcji, a jeżeli wybierzemy exit, no to po prostu, mm, to jest wyjście z efektu, my chcemy wyjść z gry. Czyli jeżeli wybierzemy exit, zamknie nam grę, zabije nam okno. Jeżeli wybierzemy opcję zagraj, no to przejdziemy do pokoju zero. Z tego co pamiętam, w pokoju zero jest, właściwie w kodzie naszego ptaka, jest zrobione, że jak on się zderzy z ścianą, ma zrestartować grę. Czyli zostawimy to tak, żeby zrestartował nam grę, bo wtedy przejdziemy z powrotem do menu. Więc uruchamiamy sobie grę. Wybiorę sobie najpierw opcję. Nic się nie dzieje. Exit. Dobra, teraz druga opcja, czyli wybieramy sobie New Game. OK. I teraz przegrywamy. Cyk. Ojeju. Nie mamy warunku przegranej, jeżeli spadniemy poniżej jakiegoś poziomu, a powinniśmy to dodać. Cyk. Przegraliśmy, odpala nam się główny ekran. I to jest to, co chcieliśmy osiągnąć. To by było na tyle w dzisiejszym poradniku. Do usłyszenia.